No, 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 nie, no, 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 no.
White, kurwo jebana! Wypierdalaj z tej policji! Kurwo pierdolona, nie widzisz mnie czy co?
Dorian, to kurwa jest wielka pierdolona motorszczyzna tutaj, ja pierdolę. To prosić się nie mogę 300 tysięcy merkata? Stary, w Somalii statki porywałem i dałem 10 milionów czasami, kurwa, Somalijczykom, a kurwa tu się nie idzie do prosić 300 tysięcy, ja pierdolę. Pierdalaj!
Nie mogę, bo
Zbyszek, przestań, chodź!
Wypierdalaj, pajacu, kurwa jebany. Będę się z tą kurwą żerał.
Co ty robisz?
I have a Kutko I have a na temat. Kutko i na temat. I have a Przyszło I have kurwa bydło. Przyszło kurwa bydło. Kutko i na temat. Przyszło kurwa bydło. Kutko i na temat. Przyszło kurwa bydło.
Jebać Zbigniewa! Jebać cię, Zbigniew Kleszczu!
Kutko i na temat. Przyszło kurwa bydło. O kurwa!